Cześć, witajcie, ja jestem Komornik i witam was znowu w moim stroju golfowym w G T A Vice City. He, co dzisiaj robimy? Nie mam pojęcia. Jak zwykle. Widzę, że mamy na mapie tak naprawdę dwie misje, więc do tych dwóch misji sobie a dzisiaj prawdopodobnie podskoczymy. Znaczy jedna to jest misja u Diaza, a druga to jest misja taka objazdowa, którą i tak prawdopodobnie kiedyś będę musiał wykonać, więc a, dlaczego by nie zrobić tego od razu? Tylko pytanie, czy ja mogę jakiś inny samochód, nie taki różowy? Kurde, zniknął mi tamten. No dobra, ładuję się tutaj w takim razie, bo widzę, że nic lepszego nie znajdę. E, a szkoda mi czasu, tak naprawdę. E, zmienimy sobie radio na coś tam. Zabiłem dwie dziwki. E, <laughs> nieważne, w każdym razie e, jedziemy do Diaza. Do Diaza mamy kawałeczek. Mam nadzieję, że dojedziemy do niego bez większych problemów. No i tak, i ciekawe co tam będzie. Ja w sumie nie pamiętam, jakie są po kolei wszystkie misje. Wiem, że ostatnio... E, co ja ostatnio robiłem dla Diaza? Aha, dobra, wiem. Śledziłem ostatnio mm, gości do ich takiej, no powiedzmy, twierdzy, jakiegoś tam budynku, w którym e, oni sobie przebywają i teraz prawdopodobnie, prawdopodobnie będziemy e, musieli tam do nich podjechać, ewentualnie podlecieć, bo to będzie chyba misja, e, w której będziemy wykorzystywać głównie helikopter. No i właśnie w tym helikopterku e, sobie pociśniemy ich. E, Jeśli dobrze pamiętam, to też będzie z nami e, nasz przyjaciel Lance Vance, który ubrany w biały garniturek będzie nam sterował helikopterem, a my będziemy po prostu napierdzielać z góry, czyli taka tak zwana misja na szynach. Dobra, więc wchodzimy do tego naszego Diaza, do jego wielkiej haciendy. Czas apokalipsy osiemdziesiąt sześć.
What kind of incompetent fool are you? Fool! Fool!
W ogóle technologia, ten telefon.
Fool! Fool! Tommy!
Oj, dobre czasy.
What, Ricardo?
Oczywiście ich nie pamiętam, jestem zbyt młody niestety.
These idiots, they're always trying to screw you. That's the problem with this business.
Chociaż szkoda, bo to były naprawdę bardzo, bardzo fajne czasy.
What do you think you're doing?
Przynajmniej w Ameryce. A w Polsce nie za bardzo.
These pricks have failed me miserably.
Komuna i tak dalej.
Soon any mom and pop will think they could sell Gallo in Vice City. What next, huh? The stinking mafia? That gang place is a fortress at ground level. So Quentin here, Quentin, Quentin! He'll fly you over the area. Eradicate them! What do you think you're doing?
Dokładnie, tak jak mówiłem.
What are you doing here?
Hey, I've been asking around, and it's obvious that Diaz jumped the deal and iced my brother.
And he'll kill you too.
I can take Diaz.
No, listen to me. I'll handle Diaz. He's beginning to trust me.
No więc właśnie, tak jak mówiłem. Diaz tam już zaczyna nam ufać, a my lecimy śmigłowcem i będziemy im napierdzielać. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzieś za tamtym mostem, za tym drugim, bo to jest jeden most, który zresztą jest zamknięty w tym momencie.
Got enough of that at school.
Boże.
Lance Vance, you poor bastard.
<laughs> Jak nisko. Rozumiem, że przelecimy pod mostem, no spoko.
Prawn Island. You ever those from a whirly?
A, I mam nieskończoność amunicji, więc mogę sobie pozwolić w sumie na, <laughs> na strzelanie do łódek.
three hundred pound love God.
Fajnie by było, gdybym jeszcze trafiał. Dobra, wybuchła, cudownie. Mogę zabić ludzi. Nie wiem, czy zabiłem. Nie zabiłem chyba nikogo. Ale zbliżamy się.
Then I'll set you down.
Helikoptery lecą za nami. No fajnie. Aha, i to jest też posiadłość, którą prawdopodobnie kiedyś sobie zakupimy. A tutaj jest wytwórnia filmowa, w której kręcą pornosy.
Juicy.
Czyli to, co tygryski lubią najbardziej. O fuck. Staram się rozwalić tutaj tego gościa, ale widzę, że to nie jest takie proste. Bo jednak celownik w tym G T A też nie jest jakoś genialnie stworzony. No. Wybiegnie ktoś? Jasne, że wybiegnie. Pyk, pyk, pyk. Eee, pyk. Dobra. Jesteśmy dalej w takim razie. Podlecimy sobie do drugiej haciendy, w której będzie dosyć sporo ludzi prawdopodobnie.
We're taking hits here, man.
O fucking shit. Dobra, ten zdjęty, jeszcze tamci. Tutaj mnie ktoś jeszcze strzela. Fuck, sporo ich tu. Śmigłowiec na razie sobie radzi całkiem spoko. Ktoś jeszcze? Ktoś tutaj? Kto mnie strzela do cholery? Nikt. Dobra, tutaj czysto, jeszcze ten typek. A, czy ktoś jeszcze? A, tutaj mamy państwa. Nie wiem, kto ustawia beczki. Wybuchające beczki tak zwane to są. Jeśli kojarzycie Krzyśka Gonciarza, to on ma właśnie kanał o nazwie Wybuchające Beczki. Zresztą tak samo nazywa się jego pierwsza książka na ten właśnie temat. O shit. No panie, bo tutaj mi śmigłowiec rozwalam. Coś jeszcze? A, rozwalę im ten samochodzik, dobra.
My turf, asshole. You're going down.
O nie, nie idę na dół. W sensie nie mam zamiaru się poddać. Dobra, czyli...
From here.
A, teraz wysiadam. No spoko. Czy to ma celownik? Ma, tylko nie mogę iść, bo jak wciskam W albo S, to mnie obraca. No nic. Chciałbym jakiś inny, lepszy, inną lepszą broń. Nie wiem, gdzie jest jakaś inna lepsza broń. W każdym razie myślę, że muszę skorzystać z tego. Nie chcę tego wykorzystywać, bo to jest całkiem... O mój Boże, jakieś klatki. Ja.
Widzicie to? Czy wy to widzicie, ja się pytam. Bez celownika ani rusz. Bez celownika ani rusz w tej grze. E, no nic. Nie ma tam nikogo, tu jest jakiś koleś. Już go nie ma. Mam sporo życia, także... O, tutaj jest ktoś. Dobra. Boże, Tommy. Jesteś takim lamusem. Kto mnie tu strzela? Tutaj jakiś typek. Dobra, został zabity. A tu jest jeszcze typ. Czemu jak ja celuję i klikam celownik, to nie może mnie ustawić w takim miejscu, w którym celuję, na przykład do góry, tylko od razu na środek? No przecież to jest bez sensu. No ale musimy wybaczyć to twórcom gry. I tak uważam, że jest to najlepsze G T A, jakie do tej pory wyszło. Oczywiście pod względem, niekoniecznie technicznym, ale pod względem na pewno e, fabuły, na pewno pod względem e, klimatu. Tutaj jest na pewno jakiś typ. No dokładnie. Ale nie sprawia to żadnego problemu dla mnie. Tu jest nasza a, walizeczka. Rozglądam się, czy mnie nikt przypadkiem tutaj nie przechwyci, ale wygląda na to, że jesteśmy bezpieczni, także a, także myślę, że damy radę. Podleć, chłopie, zabierz mnie stąd, wysadź mnie u Diaza, czy gdzieś tam. Misja zaliczona, dawajcie kasę, lecimy do następnej. Dwa tysiaki dostałem i mamy kolejną misję. Wszystkie mosty zostały otwarte, czaicie bazę, jesteśmy już w miejscu, z którego możemy przechodzić do wszystkich naszych e, innych dzielnic, więc e, zróbmy jeszcze jedną misję dla Diaza. Może jesteśmy już na miejscu, także... A nie, jednak coś się stało.
Tommy, it's me, Colonel Cortez. Look, senor, I believe you are a man who can get things done. So please help me. You can find me at the boat, huh?
Okej, pójdziemy tam następnym razem. E, dzisiaj jeszcze zrobimy sobie e, najszybsza łódź. O, to będzie ciekawa misja.
Not so pleased with yourself now, huh?
To będzie bardzo ciekawa misja.
<laughs>
Whoa, watch where you're waving that thing.
No more pigeon shit on my car, eh, Tommy?
Guess not.
<laughs> You're damn right. Now listen, you know who owns the fastest boat on the East Coast?
Not offhand, no.
Me! And I want it to stay that way. Every smuggler from here to Caracas has one dream, a faster boat. Rumor has it the boatyard had just completed such a vessel for some Costa Rican dickhead. And Tommy, I want that boat. Ah, I thought I got you! Where'd you come from? Pigeon!
Zajebiste ma zajęcie ogólnie.
Think your pigeons are
Strzelanie do gołębi czy innych mew jest zajebistym zajęciem, no ale nic. Chciałbym zrekrutować jakiegoś gościa, ale niestety nie mogę tego zrobić jeszcze. Za to zajebiemy Diazowi a, jego super świetny samochód, którym udamy się na miejsce, ponieważ została nam odblokowana, zostały odblokowane mosty. To oznacza, że możemy sobie bez problemu wjechać do drugiego miasta i tam udać się do naszej, do naszej stoczni. Czy naszej. Naszej, wkrótce naszej. A w tym momencie udamy się do stoczni, która wyprodukowała... O fuck. Tak, to był przed chwilą ekran ładowania w ogóle. Krótki, bo krótki, ale zawsze. Zakupimy sobie też oczywiście tutaj fabrykę lodów. Będziemy robić lody. I... No i udamy się po prostu teraz w tym momencie do tej stoczni i tam sobie zadupcymy łódź. Mam nadzieję, że to się uda. Na pewno się uda zresztą. Jestem dobrej myśli. Te misje nie są jakoś tragicznie trudne. Największym problemem chyba w tej grze sprawia celowanie oraz tak naprawdę ogarnięcie tego, co tu się dzieje. Gra jest dosyć krótka, zresztą myślę, że z tym nie będzie też wielkiego problemu. Czekajcie.
Okidoki, mi gente, están pasando buen el tiempo, mirando el soccer y el fútbol o robándose.
Yy... Przejmijmy tego typa. Wiem, że tutaj będzie ich więcej, prawdopodobnie. Pyk, właśnie on. Dobra, wiecie co, może sobie zmienię broń, bo to może mi się opłacić. No ale czaj, czajcie bazę. Strzelam do typa i go nie trafiam. No nic. A, bo może ja stoję po prostu za jakąś blokadą, która mnie blokuje. No, strzelić gościa w ramię i po robocie. Mam nadzieję, że ich tutaj jest skończona ilość, a nie nieskończoność, jak to czasem bywa. Ale nie sądzę w sumie. E, można sobie spokojnie tutaj a, wszystko ogarnąć. Rozumiem, że muszę tą łódź opuścić. O, i o tym mówiłem. Tutaj są takie świetne efekty wizualne po prostu. Gdyby ta grafika była troszeczkę lepsza, to myślę, że byłoby naprawdę genialnie e, grać w taką gierkę na nowej grafice. Wiem, że jest mod gdzieś, ale niekoniecznie go... To mnie strzela do cholery w ogóle. Przecież tu nikogo nie ma. Czy panowie będą mnie... A, będziecie mnie. No to... Dzień dobry. Chciałem mu odrąbać głowę, dlatego tak siebie cel cel celowałem w ten sposób, no ale nic. Dzień dobry, opuśćmy łódź. Oczywiście ja jako wyszkolony mafiozo wiem, jak się opuszcza łódź w stoczni, która zresztą nie jest czymś ogromnym. O fuck! Czy wy to widzicie? Ja tu strzelam, a ich jest coraz więcej.
Dobra, padli. Ktoś jeszcze? Nie wydaje mi się, także klikamy sobie. Pyk, wsiadamy i płyniemy.
Responsible for more broken bones than anyone since people had legs.
I zadupcyli mnie i jeszcze będzie policja mnie gonić, no świetnie.
I'm a fiddler crab. You can rip my arms off and I'll just molt and grow new ones.
Ale podobno mam najszybszą łódź, więc... Więc myślę, że przed policją uda mi się uciec.
Where? Right here, right now. Let's get it on.
Of course, but
Płyniemy tutaj do znacznika i prawdopodobnie to jest właśnie ten port przy budynku Diaza.
Shit, maybe uh, real soon. But I don't call it combat. Like the song said, I'll whoop your ass. And this time, I'm doing it my way.
Czy tak? Tak, dokładnie.
Ignorant fools that nothing to work with.
Uuu, <laughs> jeszcze zarypałem.
The owners, I mean.
what owners are you talking about?
Super, cztery tysiaki. Zarabiamy coraz więcej kasy. Mamy jedenaście tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt osiem dolarów. I w tym miejscu może jeszcze jedna misja dla Diaza. Co myślicie o tym? Przez jego piękny budynek. Ach, tutaj się nie wejdzie, jestem przyzwyczajony, że się da, a się nie da niestety. No trudno, w ogóle trzeba przejść przez ten tutaj bok budynku. No i zobaczymy, co teraz nam Diaz zaoferuje. Trzy misje dla Diaza myślę, że wystarczą na odcinek. A my zbliżymy się do e, końca gry. Oczywiście to nie będzie już koniec gry, nie, nie myślcie sobie, że to już jest końcówka, to jest dopiero początek, ale... No ale zobaczymy, e, co dalej nam się będzie działo. Ja muszę w końcu zmienić ubranie. Tak mnie wkurza ten strój. Popyt i podaż. Co to może oznaczać? Co to za misja?
Eject! Plastic crap! You doing this to me?
Au.
Who do you think you are, you piece of plastic shit? Oh!
Cudownie.
Oh.
Ta, jeszcze rozjeb to.
Screw you!
Co to jest w ogóle? To jest jakiś magnetowid stary?
It is my favorite El Burro movie. It died.
Tak, to prawdopodobnie jest magnetowid.
What else can I do?
Probably not plugged in.
What? Dang.
<laughs> Idiota.
No matter. I can buy a hundred more. Now, Tommy, each month, a freelancer sails into Vice City and moors his yacht. He sells his cargo to the first boat. I want you to take the speedboat and beat all the other shitheads to it. Then you bring the cargo here. Okay?
W ogóle patrzcie, jakie emocje na tej jego twarzy się rysują. To jest po prostu mistrzostwo. Wsiądź do łodzi. Wsiadamy do łodzi. Gdzie nawet psu się powodzi. O, Tommy. Co teraz? Oj, to jest, to jest piękny soundtrack. Mam nadzieję, że nie będę go musiał usuwać, bo jeśli tak, to moje słowa teraz są po prostu
Let me guess. Thought I could use a guardian angel.
I'm just saying you need to let me in there.
idiotyczne. Nic.
Now, you can feed me all this lonely tough guy crap.
YouTube. YouTube robi mi to czasem. Muszę usuwać utwory.
But I know one day save your ass, and you're probably gonna wanna kiss me.
A to w sumie zrozumiałe. Prawa autorskie i tak dalej.
Wacko.
Okej, a więc?
We got some competition.
Bądź przy jachcie przed innymi łodziami.
So, Tommy, we know it was Diaz busted our deal.
Napieprzam w takim razie, mam nadzieję, że uda mi się to za pierwszym razem.
So why in the hell are we running errands for him? The more we learn now, the less we have to learn when we take this town over.
Pozdrawiamy z Vice City.
I like your style, man. Real fresh. It's time for
A problem w tym, że tutaj trzeba niestety uważać, bo łodzie w tej grze są dosyć, no właśnie, są dosyć przykro stworzone i o Boże. No, no nic, w każdym razie udało mi się wyjść na prowadzenie, co na pewno jest dobrą rzeczą. Ale czy uda mi się zrobić to za pierwszym podejściem? Nie wiem. Cholera, tam płynie ten drugi typ. Eee, płyń. Boże! Boże! No Tommy. Jesus. Nie! Shit. A wy dalej płyniecie, tak? Dobra, w sumie to nie jest nic trudnego, więc ja mogę chyba stworzyć tą misję od nowa. Mam nadzieję. Ach. No to co, ja chyba w sumie wrócę do was za chwilę i spotkamy się już na starcie.
Yep, cold chili.
Udało mi się. Nie wierzę, że mi się to udało. Dobra, więc jesteśmy znowu na miejscu, wsiadamy do tej nieszczęsnej łodzi, która zresztą przed chwilą mi wybuchła, jak e, <laughs> widzieliście. Dlatego mam troszeczkę mniej... Dobra, mogę to minąć, mogę. E, dlatego miałem troszeczkę mniej e, H P.
We got some competition.
Dobra, już wiem co robić, wiem mniej więcej jak płynąć. A, i dlatego, bo ich było czterech.
So, Tommy, we know it was Diaz busted our deal.
Ja myślałem, że tylko dwie są łodzie. No dobra, trudno.
Why in the hell are we running errands for him?
E, więc płyniemy za nimi.
The more we learn now, the less we have to learn when we take this town over.
I może teraz się uda.
I like your style, man.
Tak jest mój plan.
It's time. Real fresh. Fancy.
Fuck. No to pięknie. <laughs> Zabiłem Lance'a. <laughs> Genialnie.
So, Tommy, we know it was Diaz busted our deal.
E, dobra, więc podejście numer trzy.
So why in the hell are we running errands for him?
Jak widzicie, mam cztery H P i nie wiem, jak mi się uda to zrobić.
The more we learn now, the less we have to learn when we take this town over.
E, w każdym razie mam nadzieję, że e, nasz przyjaciel Lance tym razem nam e, ułatwi zadanie i nas nie pozabija.
I like your style, man. Real fresh. Fancy.
A przy okazji pozabija tamtych. Wiem, że teraz tutaj gdzieś się pojawią moi wrogowie. Skręcaj, łódko. Skręcaj i pokaż mi, gdzie masz płynąć, bo to jest najważniejsze. Na razie jest całkiem nieźle. Zobaczymy, co będzie dalej. Nie chcę tutaj przesądzać. Teraz ci powinni wypłynąć gdzieś tak z lewej, ale będę pierwszy. Będę pierwszy. Powiedziałem, że będę pierwszy, to będę. O, fuck. Płyń, kurde, płyń. Płyń, suko.
No nie. Shit. <laughs> I mnie zabiło jeszcze. O nie. To powinna być gdzieś taksówka. Jest taksówka. Zapłacimy za taksę, podjedziemy sobie do misji. Ech.
We know it was Diaz busted our deal.
E, tak, teraz podejście numer cztery. I jak widzicie, mamy e, pełne życie, prawie pełne życie, siedemdziesiąt pięć procent.
Why in the hell are we running The more we learn now, the less we have to learn when we get this town over.
Już mnie zastrzelili, tak?
I like your style, man.
W ogóle wiecie, co się stało? E, miałem taką sytuację, że... Fuck. E, że podszedłem pod drzwi od tego Diaza i tam stało kilku jego gangsterów, więc walnąłem jednego gangstera i zanim zdążyli do mnie zacząć strzelać, to po prostu e, wszedłem w pole misji. Ale e, jak się później okazało, e, mimo że już byłem na misji tak naprawdę, to e, no to po prostu i tak dostałem po dupie i mam teraz mniej H P. Czyżby mi się udało? No proszę. Do czterech razy sztuka. Najwidoczniej.
Watch yourself. They're coming from all over.
A, to jeszcze nie koniec, tak? No spoko.
Head for Diaz as fast as you can. Eat it! Eat it!
O, zabijmy gościa. Dobra, nie ma kierującego, to już nie dopłynie do nas. W takim razie tutaj jestem bezpieczny. A, co dalej? Z przodu? Z góry? Z tyłu? W ogóle nie wiem, jaki sens miała ta misja, skoro mm, miałem tylko płynąć do łódki, a później się zamieniliśmy miejscami, no ale spoko. Co dalej? Ktoś mnie goni? Nie? Uuu.
This is Tony, and you're on Flash, where we play nothing music all day, every day until the end of time, which could be tomorrow.
O, tutaj będzie ich sporo. To kojarzę.
So live like it's forever tonight.
Rozwalić ich w pizdu. Dobra. Tam został jeden, no ale to nic mi w niczym nie przeszkadza. O, shit. Nie trzęść tak tym cholernym statkiem.
Let's have another record. You're on Flash. I'm Flash Girls are out.
Albo daj mi strzelać. A, bo tu mam <laughs> samolot, no, znaczy helikopter nad sobą, no spoko.
You want some of this?
O, shit. Co się dzieje? Dobrze. To było na tyle. Czy to wszystko? Tak mi się wydaje. Już raczej nic mi nie zagrozi w tym miejscu. Jeszcze mógłbym go zastrzelić i rozwalić sobie misję, ale tego nie zrobię.
Good shooting, my friend. You're a real proper grade A lunatic.
Zajebiście mi poszło.
Well, thank you.
Piękne, po prostu <laughs> piękne tłumaczenie.
See you around, Tommy.
Hey, Mister Lance Vance Dance.
Na razie, panie Lance Vance Dance, dokładnie. dziesięć patyków, o kurde. Jestem pierdzielonym bogaczem. Dres dostarczony do sklepu Jacksport w downtown, znaczy Jogsport. No to cóż, no to ja myślę, że w tym miejscu się z wami pożegnam. Po prostu zaraz sobie podjadę do tego zapisu i spotkamy się w następnym odcinku w hotelu Ocean View. Więc cóż, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!